Günaydın, merhaba, dzień dobry, z tej strony Karolina Wandalszowska. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu W Szpilkach dookoła świata. Tym razem po tej małej przerwie z Azerbejdżanem wracamy z powrotem do Turcji. Ale do Turcji, do Turcji i NATO, dlatego że myślę, że jest to taka rozmowa ostatnich dni, ostatnich tygodni, czyli to, jakie miejsce jest Turcji w NATO, gdzie Turcja chce się w tym NATO odnaleźć i jak ważna jest Turcja dla NATO. Więc nie może być inaczej, tylko moim Państwa gościem jest doktor Joanna Siekiera, specjalistka od prawa międzynarodowego, doradczyni właśnie NATO oraz stażystka w U S Marines. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, kochana Karolina, pani doktor, szanowni państwo, witam z powrotem.
Tak, z powrotem, dlatego że rozmawiałyśmy zaraz po tym, jak Turcja wyraziła zgodę na tą akcesję Szwecji do NATO. Jakby wyjaśniłaś, że to jeszcze nie jest takie proste, choć jakby tutaj już mamy zielone światło od Turcji, ono jest pewne. I rozmawiałyśmy o Turcji i NATO, no już będzie rok temu, tak licząc. I chciałam Cię właśnie zapytać o to, jaka, jak od strony NATO wygląda ta pozycja Turcji w sojuszu, dlatego że ja może Państwu tylko krótko przypomnę, droga Turcji do NATO nie była łatwa, dlatego że NATO zostało założone w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, a Turcja stała się jego częścią dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, po tym jak dwa razy jej prośba o przyjęcie została odrzucona i po tym jak wysłała swoje wojska do Korei. I one się tam s-, s-, sprawdziły na wojnie w Korei i po tym dopiero Turcja, żeby nie zwrócić się w stronę neutralności i tego sprzyjania Związkowi Radzieckiemu, może nie sprzyjania, ale nie bycia w obozie przeciwnym, jednak dostała zgodę na akcesję do NATO, więc ta jej droga również nie była prosta. Chciałam zapytać właśnie od strony sojuszu, jak wygląda ta, ta pozycja Turcji, bo w Turcji po wyborach mamy takie prozachodnie odwrócenie, nie wiadomo na jak długo, ale jednak, więc jak to wygląda od środka, dlatego że to możesz oglądać nie tylko obserwując jakby z zewnątrz, ale będąc w środku tego wszystkiego.
Tak, dziękuję Ci bardzo za to pytanie. Dokładnie oprócz tego, że pracuję dla NATO, też oczywiście z oficerami tureckimi, właśnie wróciłam z Turcji, z konferencji natowskiej i tutaj też od razu chcę się podzielić z Państwem, że bardzo wiele mi dała rozmowa z Tobą, znajomość z Tobą, droga Karolino, bo, bo pokazałaś mi rzeczywiście, żeby patrzeć na Turków nie z naszej perspektywy zachodniej, bo, bo znowuż mamy jakieś wymagania, oczekiwania czy, czy jakieś stereotypy, natomiast jeśli bierzemy pod uwagę ich interesy, ich punkt widzenia, to co im się opłaca, kto coś może im potencjalnie dać, kto może ich upokorzyć, no to wtedy zaczynamy lepiej rozumieć politykę międzynarodową tego państwa. No i rzeczywiście ta historia wejścia Turcji do sojuszu pokazuje nam takie, no niestety kolonialne podejście, że to my biali dyktujemy zasady, a wy macie pokazać, że zasłużyliście. Natomiast to rzeczywiście się zmienia. NATO widzi, że my po prostu Turcji potrzebujemy. Ja cały czas nie mogę zrozumieć tych naiwnych zwrotów, że po co nam Turcja w NATO. Ja będę zawsze powtarzać, że my pragmatycznie Turcji potrzebujemy. Turcja jest, jest państwem frontowym. Jest to państwo, które może negocjować z innymi kulturami. I to jest bardzo ważne, o czym niestety często się zapomina, bo to jest nie tylko teoretyczna rozmowa z Rosją, ale też z państwami Magrebu, z państwami Bliskiego Wschodu, państwami islamskimi. Turcja jest też bardzo ważnym graczem, jeśli chodzi o antyterroryzm. I, i tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, właśnie dostałam zaproszenie do Centrum Natowskiego Przeciwdziałania Terroryzmowi, które znajduje się w Ankarze. Turcy bardzo postawili na to, bo przecież musimy pamiętać, że, że oni mają swoje sprawy wewnętrzne. Mamy państwo Kurdystan, wciąż nie jest to państwo z punktu widzenia prawa międzynarodowego, oni tak na siebie mówią, bo, bo liczą, że, że zostaną uznani też przez państwa skandynawskie, dlatego tutaj mamy w tle ten spór z, nie tylko ze Szwecją, ale też z Norwegią, z Danią, z Finlandią, bo te państwa bardzo w sposób inny rozumieją prawo do samostanowienia narodu, podczas gdy dla Turcji Kurdystan to jest grupa terrorystyczna, nijak nie jest to państwo, czyli czy równoległy podmiot prawa międzynarodowego, więc rzeczywiście państwa widzą, że, że Turcja ma wiele do zaoferowania także w dziedzinie ochrony wolności nawigacji, czyli prawa międzynarodowego morskiego. Właśnie ta konferencja, na której byłam w zeszłym miesiącu w Istambule, też pokazała, jak Turcy są naprawdę przygotowani do tego wszystkiego, jak mają wysoce wyszkolonych oficerów, a mimo to, i ja to zawsze z żalem podkreślam, ale jednak jestem gotowa mówić prawdę, w NATO oficerowie tureccy nie są traktowani równorzędnie, podczas odpraw nie są pytani o zdanie, a mają naprawdę o wiele więcej do powiedzenia niż chociażby oficerowie z Francji czy z Włoch. No i jeszcze kończąc to pytanie, kolejna rzecz bardzo ważna to instrumentalizacja migracji. Wszyscy wiemy, czym są broń A B C, atomowa, biologiczna, chemiczna, ale też mamy broń D, czyli demograficzna, wykorzystywanie ludzi. To, co widzieliśmy na polskiej, polsko-białoruskiej granicy.
No to dokładnie tutaj mamy też the weapon przez Turcję, więc dlatego ważne jest, żeby Turcję naprawdę szanować i widzieć jako naszego partnera, a nie cały czas upokarzać, więc znowuż nie usprawiedliwiam, ale rozumiem, dlaczego Turcja tak bardzo wykorzystała ten moment na wstrzymanie akcesu tak Finlandii, jak i Szwecji.
To ja chciałabym do tej twojej właśnie udziale w tej konferencji w, w Turcji wrócić. Oczywiście to na ile możesz jakby powiedzieć, co tam zostało powiedziane, bo wiesz, że to jest o prawie morskim była. Jakie mniej więcej tematy zostały poruszone? Co jest teraz ważne jakby dla NATO w kontekście prawa morskiego? Mamy Turcję, która jest ważna również z perspektywy Morza Czarnego. Widzieliśmy to świetnie przy tych umowach zbożowych, że Turcja, która sprawuje pieczę nad cieśninami tutaj, no jeszcze opierając się na, na, na traktacie z Montreux z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, który cały czas jakby jest w użyciu i te wszystkie postanowienia, które tam zostały zawarte, tak naprawdę w dalszym ciągu obowiązują. Więc, więc jakie tam ważne tematy zostały poruszone, na co zwraca się uwagę właśnie w kontekście prawa morskiego, bo ja myślę, że ono wraca nie tylko teraz, jak mówimy o, o przepływie przez cieśniny, ale też nieraz się pojawia w kontekście Morza Śródziemnego i myślę, że w tych wielu aspektach, o których tak naprawdę większość z nas nie wie, dlatego że jednak interesujemy się konkretnymi obszarami czy, czy, czy tematami.
Dokładnie tak. Prawo morza to jest chyba najmniej zbadana dziedzina prawa międzynarodowego. Wszyscy koncentrujemy się na lądach, na kontynentach, a to przecież na morzu jest największy transport, największa wymiana handlowa, największe zależności, ale też problemy prawno-międzynarodowe, chociażby wspomnę na Morze Południowochińskie. Natomiast nie tylko. Wokół przecież Turcji na, na Morzu Śródziemnym mamy takie kwestie i to zanim powiem, co, co, co było podkreślane na tej konferencji, na co ja zwróciłam uwagę, to jest bardzo ciekawe. Konflikt turecko-grecki. Niezażegnany. Cały czas we wszystkich kwestiach, jeśli wypowiadał się oficer grecki, wypowiadał się oficer turecki, zawsze był przytyk do swojego kolegi. Jest to niezażegnane, każdy uważa w swoją stronę. Są to oczywiście naleciałości historyczne, ale też kulturowe, kto kogo, kiedy okupował, z czym, dlaczego, jaka kultura była przewodnia, czy Aleksandra Wielkiego, czy Imperium Osmańskiego, kto co robił, tortury i tak dalej, więc no, to jest niekończąca się kwestia, to jest niekończąca się kwestia. Natomiast na co zwracano uwagę? Ja się bardzo cieszę, przede wszystkim cybernetyczna dziedzina, bo to cyber security wchodzi nie tylko na lądy i do rządów, ale też na i obronę wojskową, czyli marynarka wojenna, ale też szlaki handlowe, komercyjne. Wszyscy pamiętamy, jak, jak na kilka godzin stanął stanęła ta barka w, w cieśninie, kanał Sueski, tak? I, i wszyscy liczyli, ile w sekundach milionów dolarów traci przewoźnik. To, to są ogromne kwoty, których my cały czas nie rozumiemy. Do tego szpiegostwo i podwodne, tak, w, w dotarciu do kabli morskich, czy, czy satelity, czy przechwytywanie dan-, danych z, z radarów, sonarów, o tym się cały czas nie mówi. To jest to, w czym, uwaga, i Rosja, i Chiny są ogromne. I tutaj znowuż ja jako orędownik mówienia prawdy, nawet jeśli ta prawda nie jest wygodna, co też no, powiem, że może moje wystąpienie było kontrowersyjne, części osób się nie spodobało, ale nieważne. Największym zagrożeniem dla nas, dla świata zachodu nie jest Rosja, ale są Chiny. Chiny z ich komunistyczną partią ludową, która wprowadza swoje rządy też w Afryce, w Oceanii, co sama widziałam, żeglując dwa miesiące przez, przez Ocean Spokojny, jak Chińczycy wykorzystują te państwa biedne czy upadłe. I, i Turcja jest tego świadoma. Turcja to widzi, natomiast kto tego nie widzi? Państwa Zachodu, czyli Niemcy, Francja, Włochy, które traktują Chiny, Chińską Republikę Ludową jako partnera biznesowego, nie jako zagrożenie cywilizacyjne. Więc to też jest ważne, że, że Turcy mają inne spojrzenie na, na Rosję. Tak, możemy często widzieć, że, że ich polityka też nie do końca jest antyrosyjska, niemniej jednak cały czas pamiętają te wojny krymskie. Sama też spotkałam się z osobami, które mówiły to, co Rosjanie robili nam, jak mieszkali moi dziadkowie na Krymie i tak dalej, i tak dalej, więc, więc wiedzą, czym jest komunizm, nie chcą tego komunizmu. Natomiast państwa Zachodu idealizują, romantyzują komunizm, dlatego nie widzą, nie widzieli zagrożenia w Rosji i teraz nie widzą w Chinach. Mam nadzieję, że to się odwróci, zanim będzie za późno.
Ja również tym bardziej, że wydaje się właśnie tutaj to, co powiedziałaś, że komunizm bardzo często tam, gdzie, gdzie jakby nie dotarł, był niezrozumiały, bo był odbierany zupełnie inaczej. Choćby patrząc się na to, kto tak naprawdę komunizował w tych państwach. W Turcji też w tym czasie powiedzmy czterdzieści pięć, powiedzmy pięćdziesiąt, jakby do pięćdziesiąt dwa mogę się powiedzieć z całkowitą pewnością, komunizowali raczej ci, którzy byli intelektualiści głównie komunizowali, którzy tak naprawdę nie mieli problemów jakby tutaj, że to nie, nie ich te problemy dotyczyły, tylko też postrzegali go bardzo romantycznie.
No właśnie.
Może tutaj dla Państwa taki mały wtręt historyczny, Nazim Hikmet, który siedział za komunizm w więzieniu wielokrotnie w Turcji, który później przyjechał do Polski, dlatego że jego pradziadkiem był Bożencki, więc on pozostał wtedy nazwisko Bożencki, dostał obywatelstwo P R L u. Tak naprawdę będąc zaproszony do Moskwy, bo tutaj była cała podniesiona w bloku wschodnim taka obrona Nazima Hikmeta, bardziej on wcześniej już w Związku Radzieckim bywał, przyjaźnił się tam z, z, z intelektualistami sowieckimi, chciał powiedzieć Stalinowi na spotkaniu, że ten komunizm nie miał tak wyglądać, w sensie, że to, co jest i to, co on zastał po tym, jak przyjechał po pięćdziesiątym roku do bloku wschodniego, to nie jest to, bo przecież nie może być pomników Stalina, bo to przecież nie o to w tym komunizmie chodzi, przecież chodzi o równość. I po tym spotkanie jego z Stalinem zostało anulowane, dlatego że osoby, które się nim opiekowały, obawiały się tego, co tak naprawdę może się stać, kiedy on to powie Stalinowi. Więc to tak propos tego, kto choćby w Turcji również wówczas komunizował. Więc ja wracając do NATO po tej swojej takiej krótkiej wstawce historycznej, chciałam zapytać o to, czy Amerykanie doceniają potencjał Turcji, bo jakby te relacje amerykańsko-tureckie są trudne od lat z wielu powodów. Teraz widzimy znowu, że to tak naprawdę Amerykanie mieli duży wkład w to, że Turcja zgodziła się na akcesję Szwecji, bo, bo mówi się właśnie o tym, że, że te zmodernizowane F szesnaście, że nawet Kongres ma wyrazić zgodę, więc jakby tutaj też te rozmowy, które były, to, że dzień po tym, jak została wydana ta zgoda, będzie ogłoszona ta zgoda może w ten sposób przez Erdogana, zostało zapowiedziane spotkanie amerykańsko-tureckie, więc czy Amerykanie jakby dostrzegają ten potencjał i tak naprawdę liczą się z nim, czy jednak mimo wszystko te, te, te przekonanie o tym, że właśnie Stany Zjednoczone są tą główną potęgą, jest tak bardzo niezachwiane w samych Amerykanach, że tak naprawdę te właśnie stwierdzenia Turcji o byciu sojusznikiem drugiej kategorii no są gdzieś tam też dostrzegalne ze strony Stanów Zjednoczonych. Czy to jest taka tylko gra, a tak naprawdę wiedzą, że Turcja jest im potrzebna w NATO również, co na przykład było widać przy Kabulu, kiedy to Turcy mieli jakby uzyskać tych swoich mimo wszystko dobrych czy poprawnych relacji z talibami i pomóc wycofać się Amerykanom, czy jednak nie? Jak to wygląda właśnie z twojej perspektywy? Takie przydługie pytanie, ale chciałam jakby przedstawić właśnie cały ten wątek, żeby, żeby też zapytać się w całej okazałości.
Tak, bardzo, bardzo dziękuję Ci, Karolina, za te pytania. Jeszcze podziękuję Ci za, za ten wątek historyczny, o którym nie miałam pojęcia. Zawsze podkreślam, ja wiele się od Ciebie uczę i bardzo sobie cenię naszą przyjaźń, także dzięki za to. Co do Amerykanów, tak, ja z nimi współpracuję, wykładam, obecnie mam wpływ na kształtowanie młodych Marines przyjętych do, do piechoty morskiej i, i ja zawsze podkreślam, że no właśnie, kultura prawna jest różna. My nie możemy oczekiwać, że wszystkie państwa sojuszu myślą czy postępują tak samo, bo tak nie jest. To, to jest to, co widzimy też w Unii Europejskiej, że, że część państw, czyli znowuż Francja i Niemcy, uważają, że, że Europa powinna pójść w stronę federacji, sfederowania wszystkiego, porządków prawnych, politycznych, społecznych, kulturowych. No ale my w Europie Środkowo-Wschodniej absolutnie tak nie uważamy. My bardzo długo walczyliśmy o swoją niepodległość i oddanie jakiegoś stopnia suwerenności jest, nie jest tym, czego ani chcą państwa, czyli rządy, ani też społeczeństwa. Więc jeśli chodzi o Amerykanów, oni uczą się niestety bardzo na błędach. To jest to, czego No właśnie, to, to słynne, straszne wyjście z Kabulu, z, z lotniska można było o wiele lepiej rozegrać, używając właśnie swojego sojusznika, który zna kulturę muzułmańską, czyli Turcji. Turcja znowuż nie została wykorzystana i, i podkreślam tak pragmatycznie, wykorzystana. Ja też jestem kierownikiem projektu w NATO i, i właśnie jeden z tureckich oficerów, i to był mój pomysł, ja powiedziałam, że tak, ja chcę, żeby Turek napisał o ewakuacji lotniska w Kabulu, bo cała inna, tak, inne nacje opiszą to zupełnie inaczej. Więc to jest bardzo ważne, że, że rzeczywiście Amerykanie widzą po już latach, no bo to już tak, dwa lata minęły, że można było to zrobić lepiej, a dlaczego? No gdybyśmy właśnie użyli tych, tych zasobów, które mamy, w tym zasobów ludzkich, zasobów sojuszniczych, czyli Turcji. Natomiast to, że rzeczywiście Ameryka tutaj bardzo prowadziła te rozmowy i tutaj nie tak bardzo sam sekretarz generalny Jens Stoltenberg, jak wiesz, ja też mieszkałam w Norwegii, znam norweskie podejście, więc tutaj wiem, że to, to jest bardzo takie podejście egalitarne, no a czasami jednak w polityce ktoś musi podjąć ostateczną decyzję i to musi być twarda decyzja. Dlatego ja wiem, że Amerykanie widzą dopiero teraz, jak bardzo Turcja jest ważna i jak Turcja będzie rosła w swoje znaczenie, ale też tak samo jak Polska. To też jest bardzo ciekawe i chcę to podkreślić, że ja słyszę wielokrotnie, niemalże codziennie i, i tutaj ja nie słodzę, to nie jest moja opinia, to jest to, co ja naprawdę słyszę, że, że oficerowie z zagranicy cytują Polskę, polskie rozwiązania, czy rządowe, czy społeczne, czy właśnie militarne, to, że się zbroimy, cztery procent P K B, to, że rośniemy w siłę, według C I A dziewiętnasta gospodarka na świecie jesteśmy. Znowuż ktoś może zarzucić, że no ale przecież tak nie jest. Ja mówię, szanowni państwo, ale skoro ja to słyszę od generałów natowskich, słyszę to od oficerów, słyszę to od osób, które zajmują się bezpieczeństwem międzynarodowym, no to, to, to jest, to jest ich, to są ich opinie oparte na, na faktach, oparte na takim naprawdę dobrym researchu. Więc znowuż kończąc, Turcja, tak, Turcja jest ważna, będzie rola rosła i dlatego Amerykanie widzą, że rzeczywiście mamy mieć Turcję nie tylko po swojej stronie, bo oczywiście jest to członek NATO, ale też używać tureckiego doświadczenia, tureckich sił zbrojnych, więc, więc tak, jestem, jestem ciekawa, jak, jak dalej to pójdzie już z kolejnym członkiem NATO z, ze Skandynawii.
Tym bardziej, że tutaj jakby mówimy o kolejnym członku ze Skandynawii, ale podczas wizyty prezydenta Ukrainy Zełenskiego w Turcji jakby padła deklaracja strony tureckiej, że będzie wspierała być, wstąpienie Ukrainy do NATO. Zobaczymy jakby jak to, tak na, jak to wyjdzie w praktyce, ale tutaj mamy kolejne umowy z dronami, mamy to, że wbrew tych ustaleniom, które miała Turcja z Rosją, przecież ci obrońcy, część obrońców Azowstalu jakby wrócili na Ukrainę, więc to też są pewne takie, no taki zwrot prozachodni w Turcji, oczywiście nastawiony na gospodarkę, jakby to jest pragmatyczny kraj, pragmatyczny przywódca. O tym pragmatyzmie pamiętajmy, ale, ale mimo wszystko wskazujący w tym momencie no, pewien zwrot. I ja chciałam jeszcze zapytać e, o to, czy e, według prawa międzynarodowego, jak wygląda ewentualne wystąpienie jakiegoś kraju z NATO? Dlatego, że bardzo często się mówi o tym, że może Turcja, co się stanie, jak Turcja opuści NATO? W Turcji się o tym nie rozmawia, bo Turcja nie bierze pod uwagę, tak na dobrą sprawę, opuszczenia NATO, ale to tak jak przed wyborami mówiliśmy o tym, co się stanie, jeżeli po wyborach ktoś nie uzna e, wyniku i będzie kolejny pucz. W Turcji się o takim puczu tak na dobrą sprawę nie rozmawiało. Dla Turków było to tak trochę nie do pomyślenia, więc to znowu ta nasza perspektywa, a nie ich perspektywa. Ale tak teoretycznie, żebyśmy po prostu wiedzieli, jak tak naprawdę wygląda w kontekście prawa międzynarodowego i prawa samego sojuszu. E, Czy jest to trudne e, i, i, i jak to wygląda, tylko że no były kraje, które występowały. Grecja wystąpiła, wróciła, co Turcja do teraz wypomina, że mogła się nie zgodzić, nie miałaby w sojuszu swojego przeciwnika, a się zgodziła. Więc jak już mam okazję zapytać ekspertki, to pytam. Więc jak to wygląda?
Dziękuję bardzo i rzeczywiście cały czas jak ja, ja widzę czy czytam te komentarze, to, to ludzie naprawdę patrzą tylko ze swojej perspektywy, a nie perspektywy państwa członkowskiego. Oczywiście, że tak, zawsze państwo może wystąpić ze struktury międzynarodowej, czy to jest formalny, formalny I G O, czyli Intergovernmental Organization, czy to jest N G O, czy to jest luźne zgromadzenie, czy to jest forum, czy to jest jakiś summit międzynarodowy i państwo nie musi usprawiedliwiać, zgłaszać powodu, dla którego występuje. Oczywiście tutaj nie ma aż tylu formalnych trudności, tak jak w przypadku wystąpienia z Unii Europejskiej, gdzie rzeczywiście tam mamy też powiązania polityczno-finansowe. Tutaj w NATO aż, aż tyle tych powiązań nie będzie. Nie trzeba, tak jak przy akcesji, mieć zgody każdego z państwa, bo tutaj właśnie musimy pamiętać, że, że dlaczego to tyle trwało, żeby i Finlandia, i Szwecja, no bo każde z państw musiało wyrazić zgodę. To nie jest tak i, i to też kolejny błąd merytoryczny, że NATO nie wyraża zgody na coś. Nie ma czegoś takiego. To nie jest, owszem, jest to jednostka prawno-międzynarodowa, natomiast składa się z suwerennych państw i to one mają głos decydujący. Więc oczywiście, że państwo może wystąpić z NATO, natomiast ja widzę tendencję odwrotną, że to państwa bardzo chcą połączyć się z NATO, niekoniecznie formalnie, ale mamy znowuż kolejny szczyt, nam się zaczyna i państwa spoza regionu nie tylko euroatlantyckiego, czyli takiego, jaki wskazuje traktat waszyngtoński, ale z drugiego końca świata. Australia, Nowa Zelandia, Republika Korei oraz Japonia są zaproszone jako partnerzy strategiczni drugi rok z rzędu. Dodatkowo w Japonii otwieramy tak zwany liaison office, czyli tego oficera łącznikowego, czyli to już mamy strukturę oficjalną wojskową. To nie jest tylko przekazywanie danych czy politycznych wywiadowczych, ale to już jest struktura wewnątrz łańcucha dowodzenia, chain of command, więc kolejnym państwem prawdopodobnie będzie Australia, więc widzimy, że NATO reprezentuje takie wartości, wartości Zachodu, czyli demokrację i rządy prawa, jakie trudno szukać gdzieś indziej, bo wszyscy wiemy, że O N Z jest, jest organizacją fatalną, cały czas mamy Wielką Piątkę, która blokuje jakiekolwiek rezolucje. Mamy Unię Europejską, ale ona jest ważna tylko w, w Europie, to jest cały czas nasz eurocentryzm tutaj, podczas gdy tak naprawdę Unia Europejska nie liczy się nigdzie więcej. Więc jeśli budujemy koalicję, taki sojusz państw Zachodu versus państwa Wschodu autorytarne czy grupy terrorystyczne, no to dlatego widzimy, że państwa są bardzo zainteresowane we współpracy z NATO.
I ostatnie na koniec, choć miałam już teraz kończyć, ale no pozwolę sobie jeszcze, czy właśnie wewnątrz sojuszu widać to, że na przykład Turcja mimo wszystko jest ważniejszym członkiem niż część innych, no bo jakby sama ta kwestia Węgier, w sensie to, że po zgodzie tureckiej jakby na Węgry się prawie nie patrzyło, w sensie zapomniało się bardzo często o tym, że, że jeszcze Węgry muszą się zgodzić i że to jeszcze nie jest ten etap, choć no raczej nastąpi bardzo szybko, to czy to też widać, w sensie to, że jednak Turcja, choćby przez swoje położenie geograficzne, gdzie jednak no szczerze wejście w cieśniny, tak naprawdę jest łącznikiem między Bałkanami, między Afryką Północną, między Bliskim Wschodem, jest pomiędzy, ale też jakby otwierając pewne nowe możliwości. Czy to też jest widoczne wewnątrz sojuszu, że jednak są takie państwa, które no, mniej się powiedzmy z ich zdaniem jeszcze w sojuszu liczą niż z Turcją, czy jednak Turcja, która trochę ci oficerowie ich doświadczenie jest pomijane, choćby dlatego, że to Turcja, to jednak jest ten taki, taki, taki sojusznik drugiej kategorii.
Dziękuję za to pytanie. Ja też znowuż, szanując Ciebie, szanując Twoich słuchaczy, powiem, że nie ma jedności czy jednolitości w NATO. Ja wiem, że bardzo os-, dużo osób chciałoby usłyszeć, że tak, wszyscy się kochamy, jest fajnie, ale szanowni Państwo, nie, bo to są interesy państw, to są też um, grube pieniądze, tak jak wspomniałaś, F szesnaście, to jest wierzchołek góry lodowej, to są przyszłe kontrakty na uzbrojenie, na wpuszczenie innego dostawcy wewnątrz naszego, czasami kosztem naszego. My to też obserwujemy przecież w Polsce, mamy sami zakłady zbrojeniowe, a, a mimo wszystko numer jeden to jest transfer z U S A, numer dwa to jest Korea Południowa, jeśli chodzi o uzbrojenie. Natomiast ja bym powiedziała, że są takie bloki, że rzeczywiście no, Kanada zawsze będzie popierać to, co mówią Stany Zjednoczone. Mamy Wielką Brytanię, kraje północy oraz Polskę i, i Bałtyk. Mamy kraje Zachodu, które tutaj no, cały czas mają zupełnie inne podejście, co też ostatnio no, przecież pokazały um, zamieszki w Paryżu, jeśli chodzi o nielegalną migrację. To jest coś, co cały czas państwa Europy Zachodniej nie chcą jasno stwierdzić, że to był błąd i musimy się cofnąć. No i mamy wreszcie państwa środkowo-wschodnie i, i dlatego to jest tak, tak ważne, że łatwiej nam, i mówię Polakom, Bałtom, ale też Rumunii, Bułgarii dogadać się z Turcją, bo znowuż nasz poziom rozwoju ekonomicznego nie jest taki jak państw zachodnich. My wiele rzeczy musieliśmy, nie chcę powiedzieć przecierpieć, bo to, to brzmi tak jak jakiś syndrom ofiary, ale rzeczywiście nie mieliśmy tak łatwo, nie mieliśmy dotacji, nie mieliśmy planu Marshalla, a to, że Turcja jest świadoma swojej ogromnej roli, tak jak wspomniałaś, oczywiście jest to położenie geostrategiczne, ale też takiego państwa, które jest naprawdę w stanie negocjować między dwoma kulturami, bo, bo tak jak sama wiesz i też mnie dziękuję, przygotowałaś do, do moich podróży do, do Turcji, do wykładów tamtejszym oficerom, oni nie widzą siebie jako państwo azjatyckie, oni widzą siebie jako Europę. Natomiast czy my cały czas nie widzimy ich jako Azjatów? To jest bardzo ciekawe. Więc, więc rzeczywiście w, w polityce międzynarodowej my troszeczkę odeszliśmy od tego pragmatyzmu, racjonalizmu, że, że rzeczywiście jest jak jest, więc zamiast to negować, po prostu wykorzystajmy to dla swoich benefitów, ale też sta-, stabilności pokoju międzynarodowego. Teraz do tego wracamy. Oczywiście tak, tutaj wojna na Ukrainie miała ogromną implikację, no ale też te, te straty, to, że cały czas konflikty były, czy, czy misje stabilizacyjne i, i zachodni biali żołnierze wchodzili i oczekiwali, że za, zaraz tamtejsza ludność przyjmie nasze schematy zachowań, czy demokratyczne um, urzędy, czy sprawowanie władzy. No to jest mit, to jest miraż, to jest bardzo szkodliwe, bo potem wychodzimy i zostawiamy państwo jeszcze w większym upadku, więc mam nadzieję, że naprawdę obserwujemy zmianę prawa międzynarodowego, zmianę systemu rządów czy, czy misji pokojowych i tutaj jest ogromna, ogromna rola Turcji.
I ja pozwolę sobie to już postawić kropkę, dlatego że nam się zawsze bardzo miło rozmawia i zawsze ta rozmowa nam się tak nakręca i myślę, żebyśmy tutaj jeszcze wiele tematów e, znalazły, e, ale zostawię to Państwu na przyszłość.
Zdecydowanie.
Mam nadzieję, że to nie ostatnia rozmowa moja z doktor Joanną Siekierą. Tym bardziej, że ja też bardzo lubię ją słuchać i bardzo dużo się dowiaduję, dlatego że wierzymy w coś takiego jak wymiana wiedzy, wymiana myśli i tworzenie takich pozytywnych kręgów.
Tak jest.
Więc ja tutaj postawię, postawię, pozwolę sobie postawić kropkę. Dziękuję bardzo przede wszystkim Tobie za to, że znalazłaś czas i, i zechciałaś odpowiedzieć na te pytania, tym bardziej, że no będąc w środku, rzeczywiście pewnie o wszystkim nie możesz mówić, ale przynajmniej przybliżasz tą sytuację, jak ona wygląda. Dziękuję również wszystkim Państwu, którzy nas słuchają. Zapraszam do tego, żeby subskrybować kanał Instytutu Badań nad Turcją, żeby słuchać kolejne odcinki, żeby dzielić się tym odcinkiem, żeby trafił on do jak najszerszej grupy odbiorców, żeby Państwo zarekomendowali, polubili, podzielili się ze znajomymi i powiedzieli, że tutaj można usłyszeć wielu ekspertów, którzy opowiadają się o Turcji, o tym, co Turcję dotyczy, co Turcję otacza i co się dzieje z różnych perspektyw, ale właśnie szukając ekspertów. Więc dziękuję Ci bardzo raz jeszcze i do usłyszenia.
Dziękuję Tobie, dziękuję Państwu.